Ojeju, widzowie, dzisiaj będzie bardzo mocno, znaczy no, pierwszego stycznia. Ty, jakie to będzie mocne. Widzowie, na ten moment mamy trzy tysiące dwieście czterdzieści subów. Już wam pokazuję. W jedenaście miesięcy, czyli to oznacza, że za niedługo będzie rocznica tego kanału. Pierwsza rocznica tego kanału. To będzie chyba czwartek, tak? Jeju, jakie to będzie cudne. <clears throat> Przepraszam, trochę mam no, chrypkę. Teraz nie o tym. To już będziemy oglądać nasze pierwsze filmy nawet. W tą rocznicę właśnie. Czyli pierwszy rok. czwartego grudnia. Będzie też coś bardzo mocnego, bo tak jak mówiłam, mamy teraz trzy tysiące dwieście czterdzieści subów. trzy tysiące dwieście prawie pięćdziesiąt osób mnie lubi. Albo po prostu dało suba. <clears throat> Stwierdziłem, że jeśli do końca tego roku, czyli trzydzieści jeden plus osiemnaście, trzydzieści jeden plus osiemnaście, czterdzieści dziewięć, <clears throat> jeśli w czterdzieści dziewięć dni, <clears throat> czyli do pierwszego stycznia wbijecie trzy i pół tysiąca subów, przebiegnę kilometr. Spójrzcie na mnie, ale proszę, spójrz na mnie. <laughs> Spójrz na mnie, chłopie. To jest dużo jak na mnie. Ale żeby nie było, że jej jak się nie opłaca, każdy by to przebiegł. W trzydzieści minut, ale jak będzie trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt też zaliczę. Ale trzy i pół to nawet sto metrów następne przebiegnę. Więc kilometr dwieście sześćdziesiąt subów. Czyli czekaj, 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 czekaj. Czekaj, bo ja tego nie obliczę. dwieście sześćdziesiąt. Aha. Musiałoby z sześć subów wpadać na dzień. Chyba że się odpalicie. To, to jest tak jakby pięć albo pięć, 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 około pięć lub pięćdziesiąt metrów. <coughs> Za chyba jednego suba.
O mój Boże, co ja robię? Więc macie czterdzieści dziewięć dni powodzenia na dwieście sześćdziesiąt subów. No może dwieście dziesięć ewentualnie. Ale chcę, żeby też się ten kanał jeszcze bardziej rozwinął, żeby więcej osób go oglądało.
Nie zapisałaś nas te
I kilometr do przebiegnięcia.
mówiliśmy, nie?
W trzydzieści minut.
A ja mówię, słuchaj, przymus, jeszcze się nie pytałam, chcesz na to iść, to
Adios. Prze- jej, przecież ja padnę. To będę musiał sprintem biec, który, którym biegnę z dziesięć na godzinę. <laughs>
Mówi, że tam się o rodzinie będą pytać.
Ja cię.
A ja mówię tak, co my rodziny nie mamy?
Zapraszam was jutro na I D trzy o godzinie...
A on mówi, no i co ja mam powiedzieć, że
Dobra, przewijam to na dwudziestą. Przepraszam, ale na dwudziestą.
mówię, ja mówię,
Muszę przewinąć, bo nie wiem, co jutro będę jeszcze dokładnie robił. Na dwudzie-, o dwudziestej jutro I D trzy się widzimy. Pamiętajcie, dwieście sześćdziesiąt subów macie na to. No uznajmy, że z pięćdziesiąt dni w zaokrągleniu.
ze Stalona.
No i powodzenia wam życzę, bo jak wy to wbijecie,
Wszyscy mają demony do głowy.
no to ja żegnam, ja adios robię. A żeby nie było, to,
Ja mówię, po coś ty
to, to wam nawet pokażę filmiki. Filmiki nagram na telefonie, jak biegnę nawet, ok?
Taka daleko przeżyłem
Mały palec. Więc przy-, daję wam małego palca, przyłóżcie do kamery, ja wam to też przyłożę.
Jest babcia jest.
Na mały palec zrobię wam nawet jakiś filmik. I jej, jak ja będę z tego żałować. I domowe sprawy, trzeci odcinek, jeszcze nie wiem dokładnie kiedy będzie, ale na pewno on będzie. Dziękuję bardzo za oglądanie i powodzenia. Zostaw łapkę w górę i suba właśnie, subo, subo.
Nie wiem, czy pójdziesz na to, daj znać.
Bo no, to jest pięć metrów jak jedna osoba, to wiecie. To pa!
Mają
To pa!